Już w sobotę wieczorem na ulicach Berlina i Hamburga zaczęły zbierać się tłumy demonstrantów. Według organizatorów w Berlinie protestowało 20 tysięcy ludzi, natomiast w Hamburgu około 10 tysięcy. W innych miastach w pierwszomajowych protestach udział wzięło po kilkaset, a nawet kilka tysięcy osób. Wezwane do dużych miast dodatkowe oddziały policji próbowały rozwiązać nielegalne zgromadzenia. Doszło do starć z policją. W Berlinie, Hamburgu i Lipsku lewaccy ekstremiści zaczęli budować barykady, podpalali fajerwerki, rzucali petardy. W kierunku policji poleciały kamienie, puszki i butelki. Policja użyła pałek, gazów i armatek wodnych. W Berlinie rannych zostało ponad 20 policjantów. Zatrzymano ponad 240 najbardziej agresywnych lewackich demonstrantów.
I